Witam w Teatrze Wybrzeże. Nazywam się Marcin Rac, jestem realizatorem dźwięku. W tej chwili znajdujemy się na foyer sceny Stara Apteka. To jest właściwie wspólne foyer Starej Apteki i Malarni. Zapraszam do zwiedzania. Założeniem przy projektowaniu było to, żeby ten sprzęt elektroakustyczny na wszystkich scenach był połączony w jedną całość, w jeden większy system. Kolejnym założeniem było, żeby było to jak najbardziej uniwersalne, by nie, nie zamknąć się w takim myśleniu, że tu jest scena, tu jest widownia, tu jest system, zawsze tak będzie, bo to w naszym teatrze niekoniecznie tak jest. Czasami gramy spektakle, gdzie widzowie siedzą na scenie, a aktorzy grają na widowni. Więc chodziło nam o to, żeby móc wszystko przekonfigurować w miarę szybko, w miarę bezproblemowo. Także tutaj tu się to udało. Konfigurację możemy zmieniać w zależności od potrzeb. Możemy grać w ten sposób, że tutaj jest scena, tam jest widownia, albo odwrotnie, możemy postawić widownię na środku, a postawić scenę na środku, a widownię rozsadzić dookoła. Albo tak jak to już się zdarzało, że wszyscy widzowie siedzą razem z aktorami na kanapach i spektakl odbywa się wszędzie. Jesteśmy na to przygotowani, paczki wiszą na wyciągarkach. Jest to bardzo proste do zdjęcia, zamontowania z powrotem. Konsoletę możemy wpiąć do dowolnego jednego z kilkunastu przyłączy, które są na tej scenie, także ona może stać właściwie w każdym miejscu. Jest podpięta do optocore'a, także jest to wszystko bardzo elastyczne.